Jutro w Krakowie, co prawda, proszę Państwa, premiera ważnego filmu pod tytułem Ordo Iuris, kto za nimi stoi, odkłamujący lewackie kłamstwa na temat organizacji broniącej tradycyjnych wartości. A naszym gościem przy telefonie jest reżyser tego filmu, zastępca redaktora naczelnego portalu P C H dwadzieścia cztery kropka P L, Łukasz Karpier. Dzień dobry, panie redaktorze, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Skąd, proszę powiedzieć, pomysł i potrzeba wyprodukowania takiego filmu, no i dlaczego właśnie o Ordo Iuris?
<clears throat> W tym czasie, kiedy istnieje Ordo Iuris, bez wątpienia zdobyło ono sobie tak ważną pozycję, tak ważnego, tak ważnej części naszej rzeczywistości, tak ważnego, można powiedzieć, elementu zabierającego głos w sprawach dotyczących obrony rodziny, obrony życia, ale i wielu, wielu, wielu innych w duchu konserwatywnym, w duchu chrześcijańskim, w duchu prawicowym, że nie sposób było się nie spodziewać tego, że oto zostanie ono zaatakowane i że na temat Ordo Iuris będą kolportowane i multiplikowane różnorakie kłamstwa. Od tego, skąd mają pieniądze, do tego, kto tam pracuje, czym się zajmują, w jaki sposób Ordo Iuris funkcjonuje, w jaki sposób funkcjonują ich prawnicy podczas poszczególnych rozpraw, a te rozprawy wielokrotnie były dość głośne, nagłaśniane medialnie, więc tego się jakby nie trudno było przewidzieć, tak właśnie się stanie. No i teraz myśmy postanowili w jakiś sposób właśnie odkłamać te, te, te nieprawdy, te półprawdy, te manipulacje i, i porozmawiać nie tyle nawet z ludźmi z Ordo Iuris, chociaż te rozmowy też tam są, aby oni opowiedziały, opowiedzieli właśnie na, odpowiedzieli na te kłamstwa, ale z ludźmi, którymi, którym pomaga Ordo Iuris i tym, którzy naprawdę stoją za Ordo Iuris, czyli darczyńcami, aby udzielić im głosu, zapytać ich, dlaczego to robią, skąd wiedzą o Ordo Iuris, w jaki sposób Ordo Iuris im pomaga. I to są fascynujące historie ludzkich dramatów, trudnych sytuacji, w których są oni skonfrontowani z wymiarem sprawiedliwości, z jakąś trudną rzeczywistością, nieraz ich przerastającą, i tu pojawiają się prawnicy, pracownicy Ordo Iuris, którzy, którzy im pomagają. I myśmy właśnie to opowiedzieć.
To jest, to jest właśnie bardzo ciekawe, interesujące, to jest w ogóle niesamowite ta, ta fundacja, dlatego że z jednej strony jest chyba z takim ośrodkiem, który jest najbardziej hejtowany, najbardziej znienawidzony przez lewicowe środowiska, ośrodkiem w Polsce, pod, na którego wylewa się chyba największy hejt zaraz po P C H i, i podobnych, a, a z drugiej strony właśnie fundacja, która, która jednak no, niesie po prostu bardzo konkretną pomoc, prawda? I to, i to ludziom z bardzo różnych grup społecznych, prawda? Bo i po tę pomoc sięgają i profesorowie, i zwyczajni ludzie, jacyś wolontariusze organizacji różnego rodzaju.
Mhm.
Chciałem zapytać, jak będzie przebiegała premiera, bo macie już ją chyba za sobą w, w Warszawie, tak? A, a jutro w Krakowie, tak? Z, z konferencją.
Tak, jutro o godzinie siedemnastej oczywiście za serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy mogliby się pojawić w Krakowie. Z Poznania do Krakowa nie jest tak aż bardzo daleko. O godzinie siedemnastej w Miodosytii na Świętego Wawrzyńca będziemy pokazywać ten film, ale nie tylko. Będzie, to spotkanie ma coś, co, co klasyk określał wartością dodaną. Będzie tam obecny prezes Ordo Iuris, pan mecenas Jerzy Kwaśniewski oraz jeden z bohaterów tego filmu, który w mediach funkcjonował jako pan Tomasz z Ikei.
Mhm.
A tak naprawdę pan Tomasz ma na imię Janusz <laughs> i jest byłym pracownikiem Ikei, który został zwolniony za to, że sprzeciwił się Dniu Tolerancji dla promocji środowisk homoseksualnych L G B T i on wpisał na tym na forum pracowniczym słowa z Pisma Świętego, które mówią o właśnie o tych zachowaniach homoseksualnych i za to, za to został zwolniony. I pan Janusz będzie też gościem naszego programu, opowie historię, opowie, co u niego teraz słychać, w jaki sposób toczy się sprawa, bo sprawa jest oczywiście cały czas w toku.
W toku.
To znaczy nie, ta sprawa zwolnienia jest jak gdyby zakończona, ale teraz jak gdyby dzięki Ordo Iuris pan Janusz no, próbuje też o swoje dobre imię, tak powiem, zadbać i prowadzi proces właśnie z swoim byłym pracodawcą.
Mhm. Mhm.
No i będzie też oczywiście tam moja skromna osoba, która tam słów parę na pewno będzie chciała powiedzieć, ale właśnie prezes Ordo Iuris...
Czy, czy będzie transmisja w internecie też?
Proszę?
Czy będzie transmisja też w internecie?
Transmisji w internecie nie będzie, natomiast będziemy to nagrywać i to całe spotkanie będzie, będzie, później, będzie później do obejrzenia.
Do obejrzenia.
Natomiast jeśli mogę, pan przywołał tu tą premierę warszawską, faktycznie ona się odbyła nie tak dawno i tam chciałem zwrócić uwagę, że oprócz ludzi, którzy przyszli oglądać ten film no, z potrzeby serca, z potrzeby e, chęci dowiedzenia się, była też całkiem liczna grupa takich tęczowych aktywistów. Zaszczycili nas swoją obecnością e, pani Suchanow, pan Kramek, e, tak zwana babcia Kasia czy ciocia Kasia, ta sama, która jest chyba kandydatką na Warszawiankę roku, taka starsza pani aktywistka lewicowa.
Mhm.
No i oni próbowali nas, jak to się ładnie mówi, strollować, to znaczy śmiali się, klaskali, dobrze się bawili, udawali, że ten film się im podoba. No i tak naprawdę nic więcej nie mieli do, do zaproponowania, oprócz, oprócz takiego przeszkadzania nieskutecznego ludziom, którzy, którzy chcieli oglądać, a jednocześnie widać było, że, że są to osoby dobrze um, ukierunkowane, które są jakby prowadzone jakąś ręką, a, która mówi im, co mają robić, jak się zachować, że to był, był, był plan, że tu nie było żadnej spontaniczności, tak naprawdę była to skoordynowana akcja.
Mhm.
No, takiego wesołego, wesołego w cudzysłowie, pseudo-wesołego y, trollingu, który no, wyszedł jak wyszedł. No.
Jak się nie ma nic do...
Zanim zobaczyli film, może się czegoś dowiedzieli.
Jak, jak się nie ma nic do zaproponowania, to próbuje się e, Wyśmiewać po prostu.
Otóż to.
Ale zostawmy to. Chciałem zapytać otóż, bo, bo każdy, kto jakikolwiek ma wyobrażenie o mediach, no wie, ile kosztuje wyprodukowanie filmu, a dobrego filmu to drugie tyle. Jak Państwu to się udało i czy, te, czy, czy nie tylko darczyńcy też będą mogli ten film kiedyś zobaczyć?
Tak, tak, oczywiście. Film też, jak i nasz portal, cała nasza działalność oparta jest tylko i wyłącznie o pieniądze pochodzące od naszych wspaniałych darczyńców, którzy nie tylko funduszami, ale również dobrym słowem, modlitwą nas wspierają, dzięki temu możemy istnieć. I na ten film też prowadziliśmy, prowadziliśmy zbiórkę. Ona trwała chwilę, została kwota, którą już zaplanowaliśmy, została, została osiągnięta w dość krótkim czasie, także bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim i z tych pieniędzy udało się ten film e, zobaczyć.
Mhm.
Tu są pokazy takie większe, natomiast w internecie, jak Państwo, nasi widzowie poszukają na naszym kanale, to ten film też, też można tam, też można tam odnaleźć i zobaczyć, ale jednak, tak jak już mówiłem, takie pokazy oczywiście mają sens, bo są one, są one poszerzone o gości i warto, warto też się konfrontować, więc każdy ten film, jeśli chce, będzie mógł zobaczyć, do czego, do czego zachęcam.
Mhm.
Już kolejne, kolejne filmy są, są w, w produkcji, już właściwie, już właśnie, właśnie mówię, właściwie to na dniach dzisiaj bodaj będzie premiera filmu Homo Mafia w Kościele, w którym głos zabierają ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, ksiądz profesor Dariusz Oko, ale, ale nie tylko, więc warto czytać P C H dwadzieścia cztery, wszystkie informacje.
Najbliższy temat następnego filmu?
Po godzinie dwudziestej już tam się powinny ukazać, jak ten film będzie można zobaczyć, gdzie go szukać. Zachęcamy to również.
A póki co, tak jest, a póki co zachęcamy do tego wcześniejszego, czyli Ordo Iuris, kto za nimi stoi. Jeśli chcecie się Państwo przekonać, to też polecamy ten obraz. Także polecamy pierwszy taki, można powiedzieć, większy film, Ich prawdziwe cele. Też dokument znakomity, zresztą demaskujący prawdziwe cele ruchów L G B T. Zresztą szybko ocenzurowany i wyrzucony z YouTube'a. Nie wiem, czy do dziś wyrzucony, czy nie, ale, ale, ale dwa zdania chociaż o tym, jakby pan wspomniał.
Tak, oczywiście. Film jest filmem wyrzuconym z YouTube'a. Bardzo dobre określenie. Co więcej, nawet ten kanał, na który opublikowaliśmy ten film, bo myśmy go nie opublikowali na naszym kanale, no wiedząc już pewne, znając pewne doświadczenie, tak jest z YouTube'em, więc opublikowaliśmy na osobnym kanale, to nazywał się Ich Prawdziwe Cele, więc najpierw ten film został yy, ustrzelony, potem ten kanał, co więcej, YouTube nam zaglądnął do szafy yy, naszego kanału już, naszego kanału P C H dwadzieścia cztery T V i odnalazł tam yy, materiały robocze do tego filmu, taką wersję roboczą, bardzo, bardzo roboczą tego filmu i nam to też skasował i zablokował nas na, na, na tydzień.
Doświadczenie, tak.
Nie mogliśmy dodawać materiałów na YouTube'a, także to czujne oko yy, W sprawach homoseksualnych, w sprawach tęczowych, tej rewolucji L G B T jest bardzo, bardzo czujne.
Mhm.
No i to jest problem. I to jest problem, bo ta lista tematów zakazanych się, się poszerza. I coraz więcej jest rzeczy, o których nie można mówić, albo mówić tylko w sposób bardzo, bardzo określony. I tu, jeśli mogę, malutką dygresję tylko zrobię, że y, może się wydawać, że to jest problem ci youtuberów, no to nie mówcie o tym.
To bardzo proszę.
No okej, ale chciałbym też uwrażliwić na to świat polityczny, jeżeli ktoś z polityków słucha. Y, Pomyślcie, szanowne panie, szanowni panowie, w jaki sposób będziecie prowadzić kampanię, wy wszyscy, którzy jesteście przywiązani, powiedzmy, do wartości chrześcijańskich, prawicowych, kiedy zabiorą wam Facebooka, Twittera i YouTube'a.
No tak jak Donald Trump, myślę, że będą prowadzić, czyli zostaną wyłączeni.
No właśnie, więc tu warto, warto, aby, aby ci politycy o tym, o tym myśleli, że to nie jest tylko jakaś fanaberia jakichś tam gości youtuberów, którym zablokują kanał i może się tym nie przejmować. Nie, przyjdą też, przyjdą też po was, już przychodzą, pomyślcie.
Panie... Panie redaktorze, mamy minutkę, ale jeszcze chciałem króciutko jedno zdanie poprosić o komentarz, bo otóż prezydenci kilku miast, w tym prezydent Poznania, podpisali wczoraj genderową europejską kartę równości praw kobiet, mężczyzn. Nie wiem, jak to tam do, dokładnie leci dalej, ale, ale jakby pan to skomentował?
No tak, państwo słuchacze i pan doskonale znają bogatą historię tego dokumentu, jako, jaka była walka administracyjna o to, żeby on mógł powstać. Jedne władze odwoływały się od tak, uchylony, ale dopiero z tego, tego prezydenci.
Tak, został uchylony przez wojewodę, podtrzymany przez sąd ta decyzja i tak dalej.
I teraz to skonfrontujmy, szanowni państwo, z kartami praw rodzin, z kartami, z których wycofują się samorządy, których zmieniają treści. No, pod presją Unii Europejskiej zagrozili jakimś tam, że zabiorą jakieś tam pieniądze, nawet bez konkretów, i tu już samorządowcy się wycofują, a ci, którzy w drugą stronę idą, są silni, zwarci i gotowi i podpisują swoje dokumenty.
Pod presją Unii Europejskiej.
I to jest też poważna sprawa, bo są dokumenty, na bazie których potem prowadzona jest polityka samorządowa. I dlatego się wtedy już nie ma co dziwić, że jest edukacja seksualna, właściwie deprawacja w szkołach, że jest finansowanie e, hosteli dla L G B T i tak dalej, i tak dalej. To jest konsekwencja. A tu wycofanie, tu cofnięcie się, przestraszenie się, no bo jakieś pieniądze być może zostaną zabrane i no, wycofujemy się, zmieniamy treści z rodziny, a tu, a tu idzie do przodu. No jeśli tak będziemy postępować i trzeba powiedzieć hańba tym wszystkim, którzy się wycofują z tych deklaracji, no to kto wygra?
Myślę.
No właśnie, a kto przynajmniej będzie wygrywał.
Myślę, że to porównanie, to odniesienie jest idealne w punkt mądremu, jak to się mówi, dość. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i za znaleziony dla nas czas.
Uprzejmie dziękuję za zaproszenie, serdecznie pozdrawiam i pana, i, i słuchaczy e, nas słuchających.
Dziękuję bardzo. Zastępca redaktora naczelnego portalu P C H dwadzieścia cztery kropka P L Łukasz Karpiel, a także reżyser filmu Ordo Iuris, Kto za nimi stoi, był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.